Zdolnych ludzi w naszym regionie nie brakuje, ale jak mówi bohaterka materiału, który zaraz Państwo zobaczą, to co osiągnęła jest zasługą ciężkiej pracy. Dziś przedstawimy Hanię Kamińską, potrójną mistrzynię Polski i podwójną wicemistrzynię świata w pływaniu na desce S U P. S U P, czyli wiosłowanie na desce na stojąco, to stosunkowo nowy sport, szczególnie w Polsce. Choć pierwsze tego rodzaju deski zaczęły pojawiać się już w latach czterdziestych na Hawajach, popularność zyskały dopiero po roku dwa tysiące dziesiątym, a ich fanów na całym świecie wciąż przybywa. Niektórzy zaczynają swoją przygodę przypadkiem, tak jak było to udziałem raciborzanki Hani Kamińskiej.
Zaczęło się dość niewinnie przez zabawę właśnie na Odrze, bo znajomy mojego taty jest trenerem i no i tak wyszło, że po prostu przyszłam na jeden trening i jakoś zostałam i potem się to zmieniło w sport taki bardziej profesjonalny i tak, tak to jakoś idzie.
A idzie bardzo dobrze. Hanna ma na swoim koncie wiele sukcesów. Trzykrotnie zdobyła tytuł Mistrzyni Polski i dwukrotnie wicemistrzyni świata.
Mamy trzy kategorie e, dystansowe, czyli mamy na przykład sprinty. E, aktualnie jest to sto metrów w linii prostej, ale jest też odmiana, która się nazywa short race i jest to po prostu sto metrów bojka i z powrotem sto metrów. E, ja preferuję sto metrów prosto, ale to już kto lubi. E, jest jeszcze kategoria techniczna, czyli od takich ośmiuset metrów do tysiąc pięćset. E, na bojkach są to takie trasy, no może to przypominać trochę Formułę jeden, <laughs> tylko znacznie wolniejszą. I długi dystans, czyli około dziesięć, dwanaście, czasem piętnaście kilometrów.
Hania startuje w kategorii krótkich dystansów, a zawody, w których bierze udział, odbywają się w różnych częściach globu. To oprócz sukcesów przynosi jej wiele nowych doświadczeń.
Mi daje na pewno satysfakcję z tych medali, jednak takie poczucie przynależności do czegoś może. Um, Na pewno mam bardzo dużo znajomych z różnych krajów i jest to niesamowite po prostu doświadczenie. Naprawdę uwielbiam, uwielbiam spotykać nowych ludzi na zawodach i właśnie łączyć języki. Ja jestem w klasie językowej w moim liceum i uczę się francuskiego. Idzie to dość opornie, ale, ale próbuję i nawet próbowałam ostatnio z koleżanką z Francji. <laughs> Troszeczkę, troszeczkę coś tam powiedzieć.
Częste wyjazdy, nowe znajomości to korzyści płynące z uprawiania tego sportu, a to wszystko Hania musi pogodzić także z nauką w trzeciej klasie liceum oraz z codziennymi treningami.
Jest to dość szokujące dla większości Raciborzan, jeśli o tym mówię, ale trenujemy na Odrze. Zawsze trenowaliśmy na Odrze, teraz jeszcze mamy bazę na Brzeziu, więc zaczęliśmy ostatnio treningi właśnie na Brzeziu, na zbiorniku, ale jednak Odra zawsze jest w moim sercu i, i jakoś tak sobie właśnie pływamy po tym odcinku Odry Miejskiej. Trenuję dzień w dzień, w każdych warunkach pogodowych, bo jest to jednak sport na dworze. No i dość mocno musiałam się podporządkować temu sportu jednak. I, i myślę, że to właśnie głównie robi robotę, bo na pewno nie, nie bazuję na talencie, bo na pierwszym treningu wpadłam szesnaście razy do wody.
To jednak nie ostudziło zapału młodej sportsmenki. Hania ma wielkie, ambitne plany i z pewnością jeszcze niejednokrotnie o niej usłyszymy.